Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy piątek rano. Smacznego, Krzysztof.
Dziękuję.
Dobra mortadelka, taka świeża. O, takie grube, grube plasterki ci wziąłem.
Dobra. Bardzo dobre.
O. I tam pieczeni. Pojedz sobie troszkę. Co słychać? Jak tam nocka? Dobrze?
Wszystko dobrze.
No.
Słyszałem, że Piotrek ma przyjechać z Warszawy.
No tam był taki. Ja widziałem na YouTubie, że tam napisane było, że Piotr ma być. Przyjmiesz Piotra?
Przyjmę.
On przyjedzie tutaj nie z tobą, nie, nie kłócić się z tobą, tylko porozmawiać, no. Chcesz, żebym był przy tym?
Tak.
Pająk ci chodzi tu po koszulce. No to dobra, no. To dasz mi znać, ja jak przyjedzie, to podjadę. Tu wejdzie, posiedzimy, roz, porozmawiamy, tak?
Mhm.
Tylko bez rugania, bez żadnego... A taka woda dobra, ta jurajska?
Mhm.
Gazowana. W Zodiaku.
Ale lepiej, żeby była ta.
Ale nie próbowałeś tej. To ja ci otworzę, podam. Nie otworzę. Żebyś spróbował. Ja ją bardzo lubię. Ja też tego żywca piję. Ale ta kurna, no polubiłem ją. Jest genialna. Masz. Spróbuj.
Uważaj.
Masz, poluzowałem ci. Teraz sobie odkręć, żeby się nie rozgazowała. I jest kurna naprawdę tak świetna woda. A jak wczoraj, co tam? Spokój był?
Ot.
No zajechałem do ciebie, ty spałeś. Ty, co ty w nocy, kurwa? Nie śpisz w nocy? Przestawiłeś się. Potem przestawiłeś się.
No.
Potem ja podjeżdżam, kurna, stoję dziesięć, piętnaście, czterdzieści pięć minut wczoraj. O, i pojechałem. Świeże? No. O, piłeczki. Krzysztof mi tu przekazał piłeczki od jakiegoś widza, to dla pieska będzie. O kurwa, śliwki spadają. A noc spokojna, tak?
To.
Noc spokojna?
Różnie było.
Różnie było? Dobrze, nie pada deszcz. Co? No, no co jeszcze powiesz, Krzysiek, z rana?
Organista był?
Nie.
Nie było wczoraj nikogo?
E. E.
Co bekasz mi tu?
Tak nadeszło. No schodzi tak.
Że tak się beka?
No.
A to na zdrowie? Na zdrowie, na zdrowie. Znaczy żołądek przyjął. A jak wysrasz się, to znaczy, że dupa przyjęła.
A jak źle jeść się?
W nachy?
No.
No to mleczko się przyjęło.
A.
No. Wszystko wiesz. Można wyjaśnić, wytłumaczyć. Sławek kupił ci telefon drugi.
Kupił?
Kupił i przysłał.
A masz?
Tak, już odebrałem. I wiesz co telefon jaki kupił?
Jaki?
Bez baterii. Że baterii w nim nie ma.
Trzeba baterię kupić.
A chuj wie, gdzie taką baterię kupić. Taki, wiesz, taki telefon tych, dla tych seniorów takich, nie? Duże te takie cyferki. Trzeba odesłać to w cholerę z powrotem i odesłać, no.
No.
Dlatego tobie nawet nie brałem tego. Odkupił telefon. A ty ma, a ty, Krzysiek, dostałeś kiedyś od córki telefon?
Co?
Od córki dostałeś telefon. To gdzie?
To to ten.
To ten pobity?
No.
Nie.
Ten!
Ten?
Ten!
A, o widzisz.
Ona mnie kupiła w, w Carrefourze.
To wy kiedyś razem jeździliście.
No.
No. I to ten pobił się, tak?
Ty jeszcze jedzie. Ja mówię, nie kupi ten. A ona mówi, kupię. Znaczy pamiętam Teo. Jak się kłóciliście i ty zabrałeś i poszłeś. A.
Nie, mnie nie było wtedy. No coś ty gadasz. Absolutnie, ja tu byłem. No co ty? Ja nie jeździłem z wami. No co ty? Nie, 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 na bank nie. Nie ma takiej opcji.
A, to tu się kłóciliście się.
Może, nie wiem. Dawno to było. A to ten telefon, tak?
Mhm. On już o ile lat?
No jak ile lat? Rok. Nawet nie. A na gwarancję nie można oddać?
B. Co?
A na gwarancję nie można oddać?
Mówi, faktura.
A dałoby się taki na gwarancję oddać? Jak pobite szkiełko?
Ja muszę tam, gdzie kupy, kupowali, ja wiem, gdzie kupowali.
Tam w tym elektronicznym sklepie, tak?
Co?
Elektroniczny sklep, co jest tam w Carrefour.
Po lewej stronie.
No, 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 no. I powiedzieć, że samo pękło.
Nie.
Nie przejdzie? Ach, to nie ma co.
Nie, można powiedzieć, że nie przejdzie. Bo on wyśle i zbadają.
Nie ma siły, nie da rady. Oj, Krzyśku, Krzyśku.
Można wysłać do naprawy.
A po co? To się nie opłaca naprawiać.
To taka, wiesz, tylko...
No cały wyświetlacz trzeba wymieniać.
No.
Popękany on tam. Po co to to robić to? A tej resztę kiełbachy to trzeba położyć do lodówki, Krzysiek.
Ja wiem.
No. Żeby się nie zmarnowało.
Wiem. Jarek.
A ja pojechałem, umyłem auto.
Co?
Umyłem auto, zrobiłem za...
Dzisiaj?
No rano. Zrobiłem za...
Ale zrobili?
A wczoraj odebrałem ja przecież, no. Toż dzwoniłeś do mnie, kur... Gdzie ty jesteś?
Ale, ale zrobili?
Zrobili.
Co było?
No, osłona przegubu, no. Ta guma taka, co przy kole. Na przegubie.
Żeby tu miał warsztat, o tu o, nie? Ja by sam robił.
A, to dużo roboty, ja też sam lubię, ale tam za dużo roboty. Pieprzenia się.
Nic nie dużo.
A, kurwa, sto siedemdziesiąt złotych i ile godzina czasu i zrobił. O, to trzeba mieć te narzędzia odpowiednie do tego, tam ściągnąć półośkę. To nie takie proste, jak się wydaje, ty.
Pierwsze koło ściąga się,
No tak, no. Za dużo roboty, bawienia się.
później półośkę, jak ty mówisz, eh, parę minut i zrobione. Ja robiłem.
A tak. No ale to trzeba mieć podnośnik, nie podnośnik. Nie będziesz się bawił, kurwa, na kolanach.
Jak kanał masz, to nie trzeba, bo to śnika.
No, kanał. Kanał to wiesz gdzie, tam.
I tam i pod, bierzesz na kanał i wchodzisz pod samochód. Bierzesz lewarek, bach, bach, bach i, i do góry lecisz.
Krzysiek, jakie powiedz masz wymagania wobec tego, że jakby Piotrek przyjechał, przypuśćmy. Co, czego tu oczekujesz od niego? Może tak zapytam.
Spokoju, ciszy, nie nagrywania Nie nagrywania. Nie chcę, żeby on, wiesz, jak przyjedzie samochodem, to żeby zostawił telefon e, w samochodzie, żeby nie było żadnego telefonu.
Mhm. A obiecaj ty też, że nie będziesz się kłócił i go wyzywał.
Co?
Obiecaj również, że nie będziesz się kłócił z nim, bo
Jeżeli on nie będzie nagrywać, to nie będę.
nie, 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 nie będzie, no przecież ja wtedy na filmie powiedziałem, tak? Że bez nagrywania wyraził chęć przyjazdu, napisał tam na jest na YouTube, że on w piątek ma być, no to
Co?
że w piątek, napisał tam, dał taki post na YouTube, nie? Na kanale swoim, że w piątek ma być w Białymstoku, więc i ma ciebie, od...
O której godzinie przyjedzie?
i ma ciebie odwiedzić.
O której godzinie przyjedzie?
Nie mam pojęcia, Krzyśku. Dasz mi znać i ja podjadę, jeżeli będzie trzeba, taka potrzeba, tak?
Nie, ja od razu mówię. Pilnuj,
Słucham?
pilnuj i o którym przyjedzie, żeby ty tu.
Dobrze, Krzyśku, tak będzie, no.
Bo on bez ciebie nie, nie wejdzie.
Beze mnie nie wejdzie?
Nie.
Dobrze, to ja będę. Jeśli przyjedzie i tak sobie życzysz, to ja przyjadę, tak? No. I kulturalnie, Krzysiek, proszę się zachowywać, tak? Bo on nie jedzie tutaj po to, żeby tam ciebie rugać czy dokuczać, tylko po...
Weź potem tam, tam opaski leżą.
Niech leżą, ja teraz nagrywam, ty będziesz mi tu... Rządzisz się już? Już odżył? Kurwa, zjadł? Już?
No.
No właśnie. Rybki karmił?
No.
Tak. Jutro tą wodę podmienimy.
Co?
Jutro wodę podmienimy w akwarium.
A.
No. Świeżej wlejemy.
Dziś piątek, jutro sobota.
Tak. O, i tak zaczął się dzień.
A ja mam pytanie do ciebie.
A słucham ciebie.
Dlaczego ty nie chcesz, żeby przyjechał, przyjeżdżał Rafał?
Ja nie chcę?
Tak.
A ja nie...
Dlaczego?
A ja, a dlaczego? Ja tak powiedziałem?
Nie.
No to czemu tak mówię?
Ale ja pytam.
A to... No skoro ja tak... No ale dlaczego pytasz, skoro ja tego nie powiedziałem?
Mhm.
Ja tego nie powiedziałem, a niech sobie przyjeżdża, to nie moja sprawa, ty możesz przyjmować kogo tu tylko chcesz, tak?
Mhm.
Twoja posesja?
Mhm. Moja.
Kto chce, niech sobie przyjeżdża, nikomu nie bronię. Więc nie mów tak, Krzysiek, skąd ty to wziąłeś?
O. Mortadela. To ja po je, dziąsłami po gniotę, pogniotę i
Dlatego wiedziałem, że ty ją lubisz, dlatego ją wziąłem. No. A skąd ty to wziąłeś, że ja... Skąd ty to wziąłeś takie pytanie do mnie?
przyszło na Bo niektórzy ludzie mówią, a, jak organista, jak inni, wiesz, mówicie, o, tego, Rafała my chcemy. Ja wiem, że on jest taki, wiesz, że jego, wiesz, ona go od razu leci. I tylko on leci, ale my wszyscy leci takie. Mikrofon nagramy, nagramy, nagramy.
No ja nagrywam za twoją zgodą, żeby była jasność, tak?
No.
No. W wiadomym celu, tak? No. Ja nie mam nic przeciwko nikomu. Niech każdy przyje... Kogo ty chcesz, tego sobie zapraszaj i tego wpuszczaj i z tym rozmawiaj. Ja nie mam nic przeciwko temu. A co ja myślę o niektórych osobach, to jest moje zdanie i tyle. Także...
Ech.
Na przykład Rafał napisał coś takiego, że ostatnio czytałem. Nie wiem, skąd on to wziął. Napisał coś takiego, bo już wcześniej jakoś Piotrek, co tam, chciał się wybrać do ciebie, coś tam mówił, nie?
No.
No to Rafał napisał coś takiego, że Piotrek dla mnie wódkę postawił i ja załatwiłem tobie wejście. No skąd to kurwa, no z dupy kurwa wzięte. Ja człowieka na oczy nie widziałem, na żywo. No po co takie pisać bzdury?
Wódka. Nie. Żeby nawet i e, tak by, nie, jak to powiedzieć, żeby prosiliście, o to ja by nie postawił.
Ale że Rafał, że nie, nie że Rafał, tylko że Piotrek dla mnie wódkę dał. Czy tam postawił. Czy nie wiem, czy pił tam.
To ja nie widziałem.
Ale ja nie, człowieka nie widziałem na oczy na żywo. A jak ja mogłem wódkę od niego dostać, no? A może pocztą wysłał? A, o, no, no. Kurwa. Nie wiem skąd takie bajki.
Pa, patrzę.
No, w paczce, tak.
O, dobrze, żeby, żeby kobiety wysłał. To patrzę.
Ty, Krzysiek, możesz przyjmować tutaj kogo tylko chcesz. Chcesz Piotra przyjąć? Przyjmuj Piotra. Chcesz Pawła przyjąć? Przyjmij Pawła. Chcesz Rafała? Przyjmij Rafała. Ja nie mam nic przeciwko temu. Kurwa. To nie moja sprawa. No.
To, o której on przyjdzie?
Ja nie wiem, no to będzie pewnie, będzie lajta pewnie robił. Z trasy. Rozumiesz, jak będzie jechał, tak? No to będzie wiadomo, no. Nie wiem, czy przyjedzie, tak napisane było, nie?
Mhm.
No. Przyjedzie, to przyjedzie, nie przyjedzie, to przyjedzie. W każdym razie chcesz go przy- przyjąć, tak?
Ja cię nie do niczego...
Chcę porozmawiać
No ja do niczego ciebie nie zmuszę. Absolutnie. Żeby zaraz nie było.
szczerze, uczciwie o Wojtku.
A niektórzy też piszą... Ale poczekaj, poczekaj, Krzyśku, bo niektórzy też piszą, że ja tu tak cię ustawię, żebyś ty nie przyjmował Piotra. Nie, ja tu absolutnie nie mam nic przeciwko. Chcę przyjechać, proszę bardzo.
Chcę przyjąć, dlatego że chcę porozmawiać o Wojtku, przyjacielu, jak to się stało i tak dalej. Mnie to chodzi.
No i wszystko w temacie, no. Jeśli masz taką chęć, no to przyjmiesz go i tyle.
No.
No. No, dobra, to dziękuję za ten film. Przy śniadaniu na Szkolnej. Śniadanie na Szkolnej. Pszne jedzenie. Jak to Wojtek mówił. Psz, psznie zjem.
Świętej pamięci.
No. A teraz psznie Krzysiek je. Mięso i mleko. Ale wilkowie tak jedli.
Nie ma Wojtka już.
No.
Już tydzień czasu nie ma.
Jaki tydzień? Co ty gadasz?
Tak?
Co ty gadasz? Jaki tydzień?
A ile?
Ponad miesiąc już dobry. Człowieku. dziewiętnastego. Tak? Dobrze mówię? dziewiętnasty chyba.
Pójdziemy do domu. Przyszło z prokuratury, chcę ci pokazać list.
Mm, to może ja przyniosę, gdzie on jest.
On na krześle leży.
Na krześle tu, gdzie twój talerz?
Tak.
Dobra, to ja już zatrzymuję. Dziękuję.